Witamy Państwa w trzecim odcinku Pulsu Łap.
Mamy nadzieję, że po świętach wszyscy wrócili cało i zdrowo, nowy rok, troszkę dłuższa przerwa. Dzisiaj skupimy się na czwartej Radzie Miejskiej oraz komisji, która ją poprzedzała. Zaczynajmy. Czwarta Rada Miejska zaczęła się ponownie od tematu wywozu śmieci w Łapach. Wbrew temu, co radni obiecywali, deklarowali na pierwszym posiedzeniu komisji, gdzie wszyscy jednogłośnie przegłosowali to, aby to P E C właśnie kontynuował wywóz śmieci, został rozpisany przetarg. Jak uzasadnia to burmistrz? Burmistrz uzasadnia to tym, że nie może zlecić tego dla P E C u, ponieważ tak naprawdę nie wiemy, jakie będą ceny. Tutaj ciągle powraca ten temat wzrostu, mianowicie już mamy szczątkowe informacje z sąsiednich gmin, mianowicie gmina Łapy wozi do śmieci aktualnie do Czerwonego Boru. Tam jeszcze cen nie ma, ale za to mamy ceny z Czartorii, gdzie koszty wywozu śmieci segregowanych wzrosły z dwustu dziewięćdziesięciu na trzysta dziewięćdziesiąt pięć, a śmieci biodegradowalnych z osiemdziesięciu na sto osiemdziesiąt. Jest to ponad sto procent zniżki, więc ciężko naprawdę szacować, ile będzie wynosić ta zwyżka w Czerwonym Borze.
No dobrze, Karolu, ale teraz porozmawiajmy o innym czynniku, czyli czynniku ludzkim, bo jak wiemy, przy śmieciach pracuje około dwudziestu dwóch osób. Z tymi osobami, no, coś będziemy musieli zrobić, no bo nie chcemy, żeby straciły miejsca pracy.
Tutaj są dwa zdania. Pan Jacek Płoński, czyli prezes P E C u, mówi wprost, że te osoby zostaną zwolnione, ponieważ nie widzi dla nich miejsca.
No tak, ale sam burmistrz tutaj zapowiada, że zostaną przeniesione do innych prac, na przykład odśnieżania i sprzątania miasta, co zapewniłoby im dalej ciągłość pracy w spółce gminnej.
Zgadza się. Tutaj burmistrz wszystkim obiecuje, że te osoby nie zostaną zwolnione, że zostaną te etaty zagospodarowane w inny sposób. Miejmy nadzieję, że dotrzyma słowa. Przypomnijmy, że taka sytuacja, gdzie obiecywano, że osoby nie miały zostać zwolnione, a potem zostały, miała już w Łapach miejsce. Mówię tutaj o Zuku i sytuacji, gdzie cała załoga została po prostu zwolniona, również mimo zapewnień o braku zwolnień.
Dobrze, Karolu, a co z terminami? Co będziemy robić? Czy wiemy już kiedy i co będzie się działo?
Nie do końca. Wygląda to tak, że na Radzie Miejskiej burmistrz obiecał, że ogłosi go na dniach. Czyli możliwe, że w momencie, gdy Państwo to oglądają, ten przetarg już widnieje na stronie Urzędu Miasta. Ale teraz tak, jest to przetarg unijny, więc z automatu musi trwać czterdzieści dni, do tego wyłonienie oferty, podpisanie umowy. Na pewno nie wyrobimy się do końca lutego. Dlaczego do końca lutego? Ponieważ do końca lutego e, miejski P E C ma podpisaną dodatkową umowę na wywóz śmieci.
Za ile, oczywiście w nawiązaniu do wzrostu cen, ma to zostać ustalone na podstawie rzeczywistych kosztów wywozu i od marca ma wejść firma, która zostanie wyłoniona z przetargu. Więc tak naprawdę temat śmieci w Łapach jest bardzo rozwojowy, czekają nas duże podwyżki, ale ciągle nie wiadomo, kto będzie się nimi zajmował oraz ile zapłacą mieszkańcy.
Ze zmian, które odbyły się ostatnio w gminie, wiemy, że zmienił się radca prawny, mecenas Rafał Zatyka oraz został wygaszony mandat pani Joanny Micoty. Na jej miejsce wszedł pan Andrzej Rogowski, a pani Joanna będzie pełniła kierownicze stanowisko w Urzędzie Miejskim.
Wiąże się to z tym, że będąc urzędnikiem miejskim po prostu nie może pełnić funkcji w Radzie Miejskiej. Następnie była krótka wstawka o programie ferii, czyli o tym, co dzieci w zimę mogą robić w Łapach. Nie będziemy o tym szerzej rozmawiać. Jeżeli mają Państwo dzieci, interesuje Państwa temat, to wypowiedź po kolei dyrektorów, którzy to organizują, można obejrzeć na nagraniach sesji radnych niezależnych. Jest to część pierwsza czwartego, czwartej Rady Miejskiej. Jest to dziewiętnasta minuta piąta sekunda. Jeżeli kogoś to interesuje, odsyłamy do nagrania.
Bądź strony gminy, gminnej, gdzie można uzyskać więcej informacji na temat aktualnie trwających zajęć dla dzieci.
Link poniżej. Następnie nastąpiło parę autopoprawek do budżetu, mianowicie jedna z nich to była po prostu poprawka techniczna, uwzględnienie kwoty, która została już wydana na dokumentację techniczną Domu Kultury. Druga z nich to było uwzględnienie kwoty, która miała zostać przeznaczona na dokumentację projektową, nazwijmy to wieży widokowej w Uhowie. Dlaczego mówię takimi nawiasami? Ponieważ nie do końca wiadomo jeszcze, gdzie ta wieża będzie stała i czy będzie stała. O co chodzi? Mianowicie padł pomysł, aby z, wspólnie ze Stowarzyszeniem Gmin Górnej Narwi złożyć projekt na budowę wieży oraz ścieżki rowerowej. Będą to dwa etapy. W pierwszym etapie będzie to wieża widokowa. Aktualna lokalizacja to jest w Uhowie w okolicach ulicy trzeciego Maja. Dlaczego aktualna? Ponieważ to jest na razie etap koncepcji i na dobrą sprawę jeszcze nie wiemy, w którym miejscu ta wieża ma się znajdować. Prowadzone są analizy, część działek odpada ze względu na warunki gruntowe, część na lokalizację, część przez miejscowy plan zabudowy. To wszystko jest jeszcze ten. Co wiemy na pewno? Wiemy na pewno, że wieża, jeżeli stanie w Uhowie, będzie miała trzydzieści dziewięć metrów wysokości, czyli około dziesięć metrów ponad lasem.
Myślę, że ten temat jest rozwojowy. Na razie zostały zabezpieczone pieniądze w budżecie na dokumentację projektową, na pierwszy etap. Drugi etap to jest ścieżka rowerowa dydaktyczna. Myślę, że na tym etapie nie ma co tematu rozwijać. Jeżeli temat powróci i gmina zdecyduje się na złożenie tego wniosku, ten wniosek przejdzie, na pewno opowiemy o tym szerzej.
Bardzo ciekawie by było, jakby były dobrze zaprojektowane te wieże, bo już wiemy, że na terenie gminy powstały kiedyś wieże widokowe, do których do tej pory nie da się dojść, jak tylko spadnie trochę deszczu. Kiedyś próbowałem się nawet tam dostać, był to nietrafiony pomysł.
No cóż, miejmy nadzieję, że z tą będzie lepiej. Trzecia autopoprawka dotyczy mm, Domu Kultury nowo budowanego oraz PFRON-u, a mianowicie pół miliona, którymi to PFRON dofinansował budowę Domu Kultury. O co chodzi? Otóż warunkiem otrzymania tego dofinansowania jest to, żeby do pół roku po terminie, który te pół roku mija w kwietniu, budynek zaczął pełnić swoją funkcję, czyli został oddany do użytkowania. Czyli budynek musiałby ruszyć w maju. Problem jest taki, że oddanie do użytkowania to jest te wszystkie odbiory zajmują około dwóch miesięcy, czyli do końca marca. Chyba każdy chodzi po centrum i widzi ten budynek, no nie ma na to najmniejszej szansy, więc burmistrz zabezpieczył siedem tysięcy aktualnie na kary, które to PFRON będzie naliczał nie od początku maja, a od początku listopada. Burmistrz po prostu zabezpieczył pieniądze na ewentualne kary umowne, które PFRON może naliczać w związku z opóźnieniem budowy, ponieważ kary umowne będą naliczane już od listopada, jeżeli nie wyrobimy się do maja, a wszystko wskazuje na to, że się nie wyrobimy. Więc po prostu burmistrz przezornie pieniądze zabezpieczył. Następnie został przegłosowany budżet z tymi poprawkami. Kolejnym punktem obrad było podjęcie uchwały dotyczącej udzielenia dotacji dla szpitala w Łapach. Na sesji Rady Miejskiej pojawił się zastępca starosty, wszystkim myślę w Łapach znany pan Roman Czepe, który podziękował, można tak powiedzieć, za tą uchwałę dla Rady Miasta Łapy. O co chodzi w tej uchwale? Chodzi o to, że miasto Łapy będą się dorzucać około dziesięć procent, to jest kwota około siedmiuset tysięcy, czyli jak na Łapy nie mała, do funkcjonowania szpitala.
No dobrze, Karolu, ale z jakiego względu to łapy mają się dorzucić do kosztów utrzymania naszego szpitala?
Myślę, że jest to jakby gest dobrej woli, pozwolę sobie to tak nazwać. Mianowicie chodzi o to, że ten szpital był na skraju bankructwa i tak naprawdę gdyby nie to, że radni powiatowi naprawdę prężnie działali w tym temacie i szpital dostał bardzo duże dofinansowanie, tego szpitala zwyczajnie dziś by nie było. A jak wszyscy wiedzą, szpital naprawdę się rozwija, jest to kompletnie inny szpital, jest wyremontowany, został dobudowany nowy oddział, Naprawdę mnóstwo pieniędzy zostało w niego włożone, dziesiątki milionów, dzięki naszym radnym powiatowym właśnie. I teraz miasto, pokazując to, że również zależy mu na szpitalu, będzie dokładać tą kwotę do funkcjonowania szpitala, która jest niewielka, ale pokazuje sam fakt zainteresowania tym, że miastu zależy na tym, żeby ten szpital w Łapach został.
Kolejnym z tematów rozmów na sesji była uchwała o wprowadzeniu bonifikaty na wykup gruntów na własność, więc nie będzie to już tak jakby powiedzmy jak do tej pory prawo użytkowania wieczystego, a możliwość wykupu na własność. Każdy mieszkaniec będzie miał taką bonifikatę
Tutaj burmistrz to zróżnicował. Kwota dofinansowania, która będzie wynosiła około dziewięćdziesiąt procent, w zależności od roku, w którym to wykupi się, czy w tym dwa dziewiętnaście, czy dwa dwadzieścia lub dwa dwadzieścia jeden, ona będzie się lekko różniła. Ale tak czy siak to będą kwoty osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt nawet procent dofinansowania do wykupu. Dlaczego ten wykup? Użytkowanie wieczyste zostało zniesione, więc te wszystkie grunty muszą zostać wykupione.
i przekształcone na własność prywatną.
Kolejny punkt obrad to reprezentacja łap w składzie Stowarzyszenia Gmin Górnej Narwi. Mianowicie należało wybrać cztery osoby do reprezentowania gminy Łapy w tym stowarzyszeniu. Jakie to osoby?
I tutaj będzie Krzysztof Dudziński, Piotr Łapszo, pan Leszek Gulewicz oraz pan Dariusz Wincenciak.
Od lutego zasiądą oni w stowarzyszeniu i będą nas dzielnie reprezentować.
Jednym z następnych tutaj tematów było podjęcie planu pracy i kontroli komisji rewizyjnej. I tutaj pan Półkośnik wystąpił z wnioskiem o przełożenie tego na inny termin całej tej jakby uchwały, ze względu na to, że prosił, uzasadniał to swoją prośbę tym, że chciałby poznać więcej szczegółów, żeby przedstawiono, jak będzie wyglądał taki plan kontroli, co skutecznie starał się obalić pan Przemysław Jaroszewski, sugerując, że tutaj nie ma co informować, bo przed samą kontrolą zostaną przedstawione takie informacje, kiedy odbędzie się kontrol i czego będzie dotyczyła, więc wszystkie jednostki, które będą kontrolowane, mogą się śmiało do tego przygotować.
W trakcie głosowania uchwała ta jednak została odrzucona, nie przeszła. No i niestety trzy zaplanowane kontrole, mianowicie w styczniu w Domu Kultury, w lutym y, miała być kontrola przetargów z roku dwa tysiące osiemnastego oraz w marcu w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej nie odbędą się, a niewątpliwie byłyby to bardzo ciekawe kontrole.
Jednym z takich końcowych tematów były tutaj wnioski oświadczenia radnych, były zapytania o basen w Łapach, co się będzie dalej z nim działo, no ale tutaj burmistrz po prostu skomentował, że odezwał się do ministerstwa o dodatkowe fundusze, bo chwilowo nie mamy żadnych zabezpieczonych pieniędzy. Gminę stać mniej więcej na jedną trzecią i to jakbyśmy dobrze przeszukali tych pieniędzy wkładu własnego.
Dokładnie, myślę, tutaj można cofnąć się do naszych odcinków numer jeden oraz dwa, gdzie troszkę szerzej omawiamy temat basenu.
Po prostu nie ma pieniędzy chwilowo na wkład własny, o tak skróćmy to. Były prośby o dodatkowe oświetlenie, tak jak od pana Gulewicza tutaj padły, żeby na osiedlach po drugiej stronie Łap, czyli tam bodajże cmentarna i te okolice, zrobić po prostu dodatkowe lampy w niektórych osiedlach.
Zgadza się.
Były też pytania o chociażby przejazd na Osę. Tutaj pojawiło się, bo jak,
Tak. Tutaj może szerzej omówmy temat przejazdu na Osę.
jak wiadomo i na Osę i w Uhowie jest problem taki, że droga zaczyna się w osiedlu i nie ma jak zbudować wiaduktu górą w tych miejscach, gdzie aktualnie stoją. Muszą zostać przeniesione i tutaj to budzi wiele kontrowersji, co się stanie ze starymi przejazdami, bo nie, do tej pory nie było informacji, czy będzie ścieżka jakaś dla pieszych albo kładka, coś w tym stylu, żeby móc przedostać się na drugą część miasta, bo niestety drogi, które mają być wiaduktami, strasznie wydłużą trasę.
Dokładnie. Tutaj właśnie w tym temacie troszkę nam światła rzucił pan Roman Czepe, mianowicie po rozmowach z koleją aktualnie stoi na tym, że w miejscach aktualnych przejazdów będą przejścia pieszo-rowerowe, a przejazdy samochodowe będą wiaduktami, które zostaną przesunięte. W Uhowie, tak jak leci aktualnie przebudowywana droga, tamten wiadukt, a na Osę będzie to te miejsce, a nawet jeszcze troszeczkę dalej niż pokazywaliśmy Państwu w odcinku numer dwa.
A wręcz się troszeczkę inaczej spodziewaliśmy, bo nie będzie to równolegle biegło do torów skręt i od razu odbicie w prawo, tylko będzie to wodzić się starą leśną trasą, która no, jest częściowo wjazd, jest przynajmniej w rękach prywatnych i tutaj no, będą musieli chyba, jeżeli chcą tą trasę budować tak, będzie to więcej nadrobienia niż się spodziewaliśmy, bo nie będzie to plus minus kilometr, a nawet do dwóch i pół kilometra, jeżeli będzie jakoś dalej pociągnięte, żeby na przykład tak.
Tak.
dotrzeć na inną, bo niestety przechodzi to przez las i będzie takie półkole zrobione dookoła Osego.
Ale myślę, że jeżeli przejście pieszo-rowerowe zostanie, to dla samochodów może będzie to lekko irytujące, ale jednak nie będzie to wielkim problemem, to nadrobienie.
Tak, tutaj jedynie może być dla właścicieli ziemi, obok których domu mają przechodzić.
Ostatnim z tematów, które w ogóle pojawiają się na sesjach Rady Miejskiej, jest, są sprawy różne. I tutaj na sprawach różnych był, była, można to nazwać rozmową, dyskusja na temat odśnieżania w Łapach.
A właściwie jego braku.
Nazwijmy to tak, no bo pojawiły się pytania do pana burmistrza, co się dzieje z tym odśnieżaniem, jak są podzielone drogi na kategorie, bo jak tutaj niektórzy radni stwierdzili, że jest po prostu błąd podany na stronie, inaczej jest na stronie niż jest podany w dokumentacji umownej podziału na dwie kategorie dróg, bo jedno odśnieża firma prywatna, drugie gminna spółka.
Tam pojawił się właściciel firmy odśnieżającej
Pan Dzierżek i
i dość gęsto się tłumaczył.
tak, chodzi o to, że po prostu zaczęły padać do pana Dzierżka pytania, co się dzieje, że łapy toną w śniegu, mimo że powiatowe drogi, które mniej więcej podobnie ruszają, są wręcz czyste. I tutaj było tłumaczenie, że teoretycznie pan Łapszo zadzwonił do powiatu i dowiedział się, jak wygląda u nich odśnieżanie, jaka jest proporcja piasku do soli, którą posypują. No i to był dość burzliwy temat, bo pan Dzierżek stwierdził, że powiat inaczej ma większe proporcje, tam trzydzieści do siedemdziesięciu procent, trzydzieści to oczywiście sól, gdzie pan Łapszo mówi, że to jest ta sama proporcja, co jest w Łapach, czyli tam dwadzieścia czy tam dwadzieścia pięć procent do pozostałej liczby. I tutaj wtrącił się pan burmistrz z czymś, ta, z informacją, że przeprowadzono kontrolę firmy pana Dzierżeka, wręcz pani Dzierżek, i sprawdzono proporcje, o tak, soli, którą posypują, i niestety z testów wyszło, że to jest u nas niestety jest dwanaście procent i zaczęły się oskarżenia niektórych radnych, dlaczego on tak posypuje. Czy to nie jest oszustwo i czy nie boi się tego, że po prostu może zostać pociągnięty do odpowiedzialności za niewywiązywanie się z umowy. Pan Dzierżek tam tłumaczył, że niestety to gmina informuje go, a raczej osoba, która siedzi w gminie i odpowiada za to, ma wykonać telefon i poinformować go, czy mają jeździć same pługi, czy pługopiaskarki i sypać i odśnieżać naraz. Tłumaczył, że czasami dostają informację, że mają po prostu posypywać, a w tym momencie spadł śnieg, stąd biorą się takie sytuacje, że świe- na świeżo nie jest odśnieżone, a na tym śniegu jest po prostu posypany piach. Stąd biorą się dziwne historie, które ludzie opowiadają.
Czy tak, ale myślę, że to też jakiś kompletny brak komunikacji tutaj ze strony pana Dzierżka.
Tak, i tutaj wiele osób wypomniało, że to jest po prostu brak komunikacji z e, osobą, która te decyzje podejmuje.
No tutaj też padło wiele informacji od pana burmistrza, że przykładowo mamy zabezpieczone na odśnieżanie ponad sto sześćdziesiąt tysięcy, a jeden pełny przejazd, czyli odśnieżanie wszystkiego, co się da, to jest koszt ośmiu tysięcy.
Czyli dwadzieścia przejazdów.
dwadzieścia pełnych teoretycznie dni mamy na to. Pan Dzierżek oczywiście też tłumaczył, że umowa jest dla niego nie do końca korzystna, bo jedna osoba jest w ciągłej gotowości, ale pozostałe osoby czekają na telefon. No ale tutaj radni...
Sam tę umowę podpisywał.
Tak, dokładnie. Radni wypomnieli, że no, na taką umowę się zgodził i powinien był wiedzieć, na co się pisze.
Myślę, że pan Dzierżek dostał ostrzeżenie. Miejmy nadzieję przy odrobinie szczęścia, że już wielkich opadów śniegu w tym roku nie będzie. No a jeżeli będą, to miejmy nadzieję, że pan Dzierżek wywiąże się rzeczowo z odśnieżania. Kolejny temat to jest temat dość ciekawy dla mieszkańców Łap, ponieważ być może w strefie utworzy się zakład przetwórstwa drobiu, który ma zatrudnić od dwustu do w późniejszych etapach nawet czterystu osób, co już jest naprawdę bardzo dużym pracodawcą jak na Łapy. Jest tylko jeden śmierdzący problem,
Tak, jak wiemy, to jest przetwórstwo żywności, co, a szczególnie drobiu. I tutaj pan burmistrz zaproponował po prostu, że może być to uciążliwe dla mieszkańców, jednak zapachowo. Dlatego zaproponował, żeby radni, którzy są chętni, wraz z nim mogą pojechać do Radomia, gdzie już taka firma otworzyła właśnie, albo wręcz otwiera nowoczesny zakład.
czyli dokładnie taki sam, jaki ma być wybudowany w Łapach.
Dokładnie, dokładnie taki sam. I będzie to po prostu wycieczka, żeby sprawdzić, czy to naprawdę nie będzie uciążliwe dla mieszkańców.
W skrócie będzie to wycieczka radnych, żeby sprawdzić, czy śmierdzi.
Mniej więcej tak to możemy nazwać. Czy będzie to, Karolu, uciążliwe?
Myślę, że nowoczesne zakłady przy założonych filtrach obstawiam, że nie. <laughs>
A warto przypomnieć, że jak istniała cukrownia, to zapach z cukrowni też nie był najprzyjemniejszy, a niestety dawał miejsca pracy, co z czasem ludzie przywykli.
Oj tak. Dokładnie.
Więc jeżeli jest ktoś chętny na budowę takiego zakładu, który naprawdę dużo ludzi może zatrudnić, biorąc poprawkę na to, że niestety nie wiadomo co z pecem, więc nie wiadomo co z pracą dla dwudziestu osób, plus jedna z większych firm, które w Łapach są, czyli Tesco, zamyka się i kolejne czterdzieści osób ma stracić pracę, to z perspektywy patrzenia na to, że to może dać pracę dwustu osobom, wychodzimy nadal na duży plus.
Tak. Dokładnie. Tak. Być może warto trochę zatkać nos, jednak te dwieście do czterystu osób będzie miało gdzie pracować.
Tutaj jeszcze tylko wspomnimy, że tak jak PiS obiecywał w kampanii, to akurat tego dotrzymają, że w Łapach zostanie otworzony Wydział Komunikacji Starostwa Powiatowego, kiedy około kwietnia. Aktualnie trwa podłączanie bezpiecznego światłowodu, żeby wpiąć ten wydział do systemu C E P I K. Koło kwietnia wszystko powinno ruszyć.
Warto też wspomnieć, iż aktualnie w Łapach trwa kontrol Najwyższej Izby Kontrolnej.
Zarzutem Najwyższej Izby Kontroli jest głównie to, że przy przeprowadzaniu tej inwestycji zostało wykazanych sporo nieprawidłowości przy jej prowadzeniu oraz przygotowaniu. Myślę, że chodziło tu o tą błędną dokumentację projektową, ale na sto procent powiemy Państwu dopiero w wynikach pokontrolnych.
Jak się pojawi raport?
Poczekajmy może na wyniki kontroli. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. W wielkim skrócie przedstawiliśmy Państwu to, co się działo od nowego roku w polityce. I teraz wyjątkowo nie poprosimy o suba, a poprosimy o to, żeby na Facebooku, gdy zobaczą nas Państwo, kliknijcie lajka. Nie prosimy nawet o udostępnienie. Zwykły like naprawdę wystarczy. Pomoże nam to w osiągnięciu większych zasięgów. Dzięki temu dotrzemy do większej ilości ludzi, których być może temat łapskiej polityki obchodzi.
Niech subują.
Niech subują. Dziękujemy Państwu. Do widzenia.
Żegnamy.